Panie, panie, co to się wydarzy, co to się stanęło? Panie kierowniku, takie to całe takie to biało się zrobiło. Lody, lody, lody. Gdzie ta pompa się schowała? Defrost się włączył. Właśnie jak przyszłem ze spaceru. Mamy tu akcję defrostowania. I zobaczymy, ile jej to zajmie, ale coś czuję, że mi się to nie wytrzymam do końca. <laughs> U mnie taki zawsze pasek lodu się w Panasonicach robi na dole. Ja już defrostuję, nie ma tragedii. Nie, jeszcze nie, to tylko z rury słychać ciecz. Defrost przeprowadza na wodzie z instalacji, nie? Panasonic ma dwa rodzaje defrostu. Na wodzie z instalacji to znaczy, że obróciła obieg teraz i pobiera ciepło z instalacji i wrzuca na wymiennik. Drugi defrost się dzieje przy chyba minus 10, poniżej, w każdym razie przy ujemnych temperaturach, to wtedy robi już tylko na sprężarce. Żeby nie wychładzać układu, to wali ze sprężarki, nie? No już chyba widać. No, delikatnie puszczę. Więc nie ma tragedii. Strasznie wilgotno jest, nie? Już takie pasy są, nie? Zaczyna puszczać, panie. I te Midea, ta moja czy twoja, ona to robi chyba co godzinę, a ta sprawdza temperatury właśnie na wymienniku. Jeśli przez jakiś czas nie wzrasta, to dopiero wtedy włącza defrost. Dlatego na tej jest rzadziej ten defrost, nie? Ale nie ma tragedii. No przecież jest przy zerze, to się szybciej to zrobi. Panie, leci, leci woda. Ojej, listek mi tutaj do dziury wpadł. No, tu już góra sucha. Tu pasek, wiem, że Panasonic taki idealnie nie robił tych defrostów. Zawsze gdzieś trochę zostawało tego dziadostwa. Tutaj trochę jest.
Jeszcze resztka. Na dole ten pasek, nie? Pasek nigdy nie puści do końca. A tutaj jest chrupki, chrupki. Ten typ tak ma. Kiedyś się tym przejmowałem, teraz się już nie przejmuję. A, i plus tego defrostu, że jest cichszy niż ta na kompresorze. Wtedy kompresor się wkręca, tu jest w sumie cicho. Arabucha. Wentylatory się kręcą. Jeszcze nie. Czyli już końcówka. Widzisz, i ten pasek już nie chce zejść. To jest lód. Generalnie to są straty trochę, bo przepustowość się zmniejsza. Ale jakoś ta pompa daje radę. Ech, nawet nie ma jak mu pomóc. Czasami bywało tak, że się do tej głupiej kratki do... O, koniec, zawór szczelił. Przełożył z powrotem. Do tej głupiej kratki się potrafił lód dokleić. Niektórzy wywalają te kratki, nie? Wycinają to. Może, nie wiem, to też zrobić. No i po defroście. Pompa startuje na nałapany. Trzeba grzać, bo zimno na dworze. Ziąb straszny. I zostało trochę tego lodu u mnie.